Siemanko. Dziś materiał o dość nietypowej konsoli. P S X D V R, czyli konsola P S dwa z wbudowanym tunerem telewizyjnym, dyskiem i nagrywarką. Prezentowane urządzenie to pierwszy model serii pięć tysięcy. Nie będę dziś opowiadał o wszystkich możliwościach P S X-a, zostawię sobie to na inny materiał. Bryła konsoli jest ogromna. Waga to ponad pięć kilogramów i przypomina bardziej odtwarzacz V H S niż konsolę do gier. P S X-y zostały wydane w dwóch seriach. Modele pięć tysięcy były wykonane dość budżetowo, łatwo je rozpoznać po wytłoczonym napisie P S X i zwykłej obudowie. Modele z serii siedem tysięcy wyróżniały się drukowanym kolorowym napisem P S X, obudową pokrytą ala szkłem akrylowym oraz większym dyskiem twardym. Dedykowanym kontrolerem był biały DualShock dwa z czterometrowym kablem, ale można było używać dowolnego innego D S dwa. Urządzenie posiadało zainstalowany system operacyjny XrossMediaBar i prawdopodobnie była to pierwsza wersja znanego z innych konsol takich jak P S trzy i P S P. P S X sprzedawany był tylko w Japonii, dlatego w systemie nie ma możliwości zmiany języka na inny. Pod klapką na froncie urządzenia mamy ukryte złącza i przyciski. Dodatkowo widoczny jest napęd szczelinowy oraz przyciski oraz kontrolki. Jako że nie jest to tylko konsola do gier, w zestawie znajdował się dedykowany pilot zdalnego sterowania do obsługi dekodera i menu. Z tyłu urządzenia mamy kolejny zestaw wejść i wyjść. W pierwszej kolejności pokażę Wam, jak zainstalować Free McBoota dedykowanego dla konsoli P S X. Do tego będzie nam potrzebna inna karta z Free McBootem lub Free D V D Boot, dowolna czysta karta dla P S dwa oraz konsola P S dwa, ponieważ na P S X nie można przeprowadzić instalacji. W pierwszym slocie umieszczamy kartę z zainstalowanym Free McBootem, w drugim slocie pustą kartę. Z menu wybieramy menedżer plików. W międzyczasie na pamięć U S B kopiujemy paczkę z instalatorem i podłączamy do konsoli. Teraz przechodzimy do pamięci masowej i uruchamiamy plik E L F. W menu instalatora przyciskiem R jeden przechodzimy do opcji formatowania memory card i formatujemy kartę w slocie dwa. Następnie przyciskiem L jeden przechodzimy do instalatora dla P S X. Wybieramy kartę w slocie dwa i czekamy na zakończenie instalacji.
Po wszystkim możemy wyłączyć P S dwa. Karta dla P S X gotowa. W przeciwieństwie do standardowych P S dwa nie mamy tu menu wyboru aplikacji. Samo uruchomienie urządzenia z kartą nic nam nie da. Podczas startu konsoli należy przytrzymać przycisk R jeden aż do uruchomienia menedżera plików. Jeżeli Launch Elf się nie uruchamia, należy skonfigurować tę opcję w konsoli P S dwa zaraz po zainstalowaniu Free McBoota. Warto też ustawić rozruch aplikacji O P L pod innym przyciskiem, ja wybrałem L jeden. Przejdźmy do interfejsu. Język japoński nie jest dla większości z nas zrozumiały, ale scena moderska już dawno stworzyła tłumaczenie na angielski. Praktycznie całe menu zostało przetłumaczone i poruszanie się w nim jest teraz o wiele wygodniejsze. Niestety natrafiłem na kilka błędów tłumaczenia, które zawieszały cały system i wymuszały restart P S X-a. W tym przypadku użyłem swojej mocy Q A i zacząłem debugować system. W ten sposób udało mi się zlokalizować i naprawić znalezione bugi. Ale nie byłbym sobą, gdybym nie dodał czegoś od siebie. I tak powstała pierwsza polska wersja X M B dla konsoli P S X. Teraz pokażę Wam, jak ją zainstalować. Zaczynamy od utworzenia kopii zapasowej. Uruchamiamy menedżer plików, przechodzimy do folderu H D D, a następnie folder System. Teraz przyciskiem kwadrat zaznaczamy wszystkie pliki i przyciskiem R jeden wywołujemy menu, gdzie wybieramy opcję Kopiuj. Teraz cofamy się do głównego menu i podłączamy pamięć U S B. Z listy wybieramy folder M A S. Ja wcześniej utworzyłem na pendrive odpowiedni folder dla backupu. Ponownie przyciskiem R jeden wywołujemy menu opcji i wybieramy wklej. Czekamy na przekopiowanie folderów i plików na naszą pamięć przenośną. Polecam wykonanie w ten sposób kopii wszystkich plików z H D D, co umożliwi przywrócenie do stanu sprzed modyfikacji. Teraz należy pobrać i umieścić pliki spolszczenia na U S B i podłączyć do P S X-a. W folderze M A S wyszukujemy folder z pakietem językowym i kopiujemy dwa foldery z zawartością. Następnie przechodzimy do folderu H D D, System i przyciskiem R jeden wywołujemy opcję wklej. Teraz musimy potwierdzić każdą zmianę plików przyciskiem kółko aż do zakończenia.
To wszystko. Teraz możemy zrestartować urządzenie i cieszyć się z polskiego menu. Na dzień publikacji materiału gotowa jest paczka spolszczająca dla pierwszej rewizji. Druga rewizja jest w trakcie tłumaczenia i również będzie udostępniana w opisie tego filmu oraz na mojej stronie. Pakiet językowy został stworzony na bazie wersji jeden dwadzieścia. W przypadku problemów czy braków na innej wersji dajcie znać mailowo, a ja spróbuję przygotować poprawkę dla innych wersji oprogramowania. Przejdźmy do wymiany głównego lasera. To częsta usterka w P S X-ach, a niestety lasery są trudno dostępne. Prezentowany model to pierwsza rewizja, posiada on laser K W S dwieście A, który odpowiada za weryfikację nośnika i nagrywanie płyt. W przypadku awarii płyty C D i D V D nie będą poprawnie rozpoznawane. Problemy z odczytem i uruchamianiem gier można ominąć, używając urządzenia z podłączoną kartą Free McBoot i włożoną grą. W ten sposób weryfikacja nośnika zostanie pominięta i gra zostanie uruchomiona bezpośrednio przez drugi laser, o ile jest sprawny. Tak, drugi laser. P S X posiada dwa lasery w napędzie. Niestety najczęściej awarii ulega ten pierwszy. Nie mając sprawnego lasera na podmianę, musimy używać obejścia za pomocą karty, jeżeli chcemy uruchamiać gry z nośnika C D lub D V D. Tu widać obie soczewki. Po lewej standardowy laser występujący w modelach P S dwa F A T, po prawej ten drugi awaryjny. Sama procedura wymiany lasera jest czasochłonna. Trzeba ostrożnie rozebrać konsolę i wieloczęściowy napęd.
Tu mała uwaga. Zwróćcie uwagę na taśmę po prawej. Przy składaniu konsoli musicie ją z powrotem przykleić do boku napędu. Jeżeli tego nie zrobicie, możecie przy składaniu obudowy ją uszkodzić i konsola przestanie się uruchamiać. To częsta usterka zasilania. Przejdźmy do testów. Spróbujmy odpalić jakąś grę z menu. I sukces. Płyta została od razu wykryta, a gra uruchamia się bez najmniejszego problemu. Ten P S X to moja konsola testowa. Postanowiłem zainstalować modchip, by zweryfikować błędy i sprawdzić, czy działanie moda w tym przypadku ma sens. Do przeprowadzenia instalacji należy wyjąć płytę główną konsoli. Przy okazji trochę tam posprzątam, bo nie była czyszczona prawdopodobnie od nowości. Osobiście jestem fanem modchipów modbo. Sporo już tego zainstalowałem. Wylosowałem modbo siedemset sześćdziesiąt, bo swojego czasu ten mod był bardzo popularny i łatwy do zamontowania. Można było przylutować go bezpośrednio na sterowniku napędu i w ten sposób zaoszczędzić czas. Od razu informuję, że to nie będzie ładny montaż. To ma działać, a nie wyglądać. Cała procedura instalacji nie została nagrana, bo chcę stworzyć dedykowany materiał na ten temat. I niestety wtopa. Wylosowałem używany modchip, który okazał się niesprawny. Zamiast zaoszczędzić czas na instalacji, straciłem go dwa razy więcej na demontażu starego modbo i instalacji wersji pięć zero. Ale żeby nie było, tak wygląda ładnie zamontowany modchip, w tym przypadku w konsoli P S dwa F A T. Przy pierwszym uruchomieniu należy wejść do menu modbo i przełączyć opcję Boot Mode na Auto. Domyślnie wybrana jest opcja bootowania z U S B, ale opowiem o tym później.
Zacznijmy od uruchamiania oryginalnej gry P A L. I niestety tego się spodziewałem. Płyta jest wykrywana, lecz system P S X nie współpracuje z modchipem. Rozwiązaniem jest uruchomienie gry przy starcie konsoli z podłączoną kartą Free McBoot. W ten sposób modchip pozwoli na uruchomienie gier z innego regionu oraz kopii zapasowych. W wolnej chwili postanowiłem odświeżyć pilot, tak by przywrócić mu dawną biel. Tu porównanie pilota przed czyszczeniem i po. Czyszczenie i wybielanie robi robotę. Instalacja modchipa w P S X nie jest potrzebna, ale pokażę Wam, kiedy może się przydać. W menu modbo mamy kilka opcji bootowania do wyboru. Opcja Auto po prostu uruchamia konsolę w domyślnym trybie. M A S pozwala na bootowanie aplikacji z U S B. Infmon bootuje aplikację w starym stylu z karty pamięci. Dev jeden bootuje aplikację z Free McBoota. Dev dwa bootuje aplikację z dysku twardego. D V D V pozwala na bootowanie płyt w tym formacie. Najbardziej interesuje nas opcja Dev jeden. Pozwala ona na automatyczny start aplikacji przy uruchamianiu. Bardzo przydatny, gdy mamy uszkodzony dysk w P S X, choć ja używam również w konsolach P S dwa Slim, w których nie działa Free McBoot. Oczywiście alternatywą dla modchipa jest karta Free McBoot w połączeniu z adapterem M X cztery S I O. Jest to lepsza alternatywa dla odpalania gier z U S B, bo adapter nie ma takich ograniczeń prędkości jak U S B i nie zacina przerywników filmowych. Wystarczy podczas startu konsoli przytrzymać przycisk L jeden, ten, który został ustawiony w konfiguracji. W ten sposób uruchomi się aplikacja O P L. Jeżeli w opcjach mamy wsparcie dla adaptera M X cztery, możemy z niej odpalić gry. W przyszłości może nagram materiał z konfiguracji O P L-a pod ten adapter. Niestety zabrakło mi czasu na omówienie i instalację mechapwna, bo to kolejna ciekawa alternatywa dla modchipa, choć również nie jest idealna. W swojej kolekcji posiadam jeszcze inne wersje P S X-ów, niewykluczone, że nagram w przyszłości kolejne materiały i omówię inne możliwości tej konsoli. Dajcie znać w komentarzach, czy zawarte informacje w tym materiale były dla Was ciekawe lub pomocne. Czy poleciłbym zakup P S X-a mimo jego bolączek? Myślę, że tak, jeżeli jesteście świadomi usterek tego urządzenia i macie największą szafkę R T V na świecie. Moim zdaniem warto mieć P S X-a w swojej kolekcji, bo nadal da się na nim grać. Dzięki za obejrzenie tego materiału, wszystkiego dobrego i do następnego. Cześć!